Dzień dobry. Omówię rozwiązanie zadania dziel na 2. W tym zadaniu dowiadujemy się, że Adam z okazji urodzin otrzymał n cukierków. Wiemy, że chłopiec lubi się dzielić tym, co ma, dlatego jeżeli ma parzystą liczbę cukierków, to połowę oddaje swojemu koledze. I ten proces powtarza, dopóki może. Dla przykładu, jeżeli n jest równe 24, no to najpierw Adam ma 24 cukierki i połowę oddaje koledze, czyli zostaje mu 12. Następnie znowu połowę oddaje, zostaje mu 6. Znowu połowę, zostają mu 3 cukierki. 3 jest liczbą nieparzystą, więc nie dzieli się na 2. I nasz program powinien wypisać 3. Omówię teraz rozwiązanie wzorcowe zapisane w języku Pascal. Rozpoczynamy słowem kluczowym program i podajemy nazwę programu. Dziel na 2. Na końcu stawiamy średnik. Następnie mamy blok deklaracji zmiennych. Rozpoczynamy słowem kluczowym var i podajemy nazwę zmiennej n, a po dwukropku jej typ int64. Będą to liczby całkowite. Na końcu umieszczamy średnik. Dalej mamy słowo kluczowe begin, które oznacza początek funkcji głównej. I mamy pierwszą instrukcję, jest to instrukcja wczytania, readln. Wczytujemy wartość zmiennej n. Na końcu umieszczamy średnik, ponieważ nie jest to ostatnia instrukcja funkcji głównej. Dalej mamy pętlę. Jest to pętla while i po tym słowie kluczowym podajemy jej warunek. N modulo 2 równa się 0. Modulo to reszta z dzielenia. Czyli jeżeli n jest parzyste, to wtedy wykonają się instrukcje zapisane po słowie kluczowym do. W tym przypadku jest to tylko jedna instrukcja, instrukcja przypisania. Zmiennej n zostaje przypisana wartość n dzielone całkowito liczbowo przez 2. Div to właśnie to dzielenie. Na końcu stawiamy średnik. Następnie mamy instrukcję wypisania writeln. Wypisujemy wartość zmiennej n i przechodzimy do nowej linii. Kończymy funkcję główną, mamy słowo kluczowe end, na końcu umieszczamy kropkę.